Usiądźmy, kochani. <clears throat> Teraz się mogę trochę przedstawić, tak mówiąc, dziękuję księdzu dziekanowi za takie powitanie. Tak na co dzień w naszej diecezji od 6 lat posługuję jako egzorcysta, a księdzem jestem od 10. Więc ponad połowę swojego funkcjonowania jako ksiądz to przeżywam właśnie jako egzorcysta. Na co dzień zajmuję się przede wszystkim tym, to jest moje główne zajęcie, czyli spotykam się z osobami dręczonymi, osobami, które są opętane, zniewolone w jakikolwiek sposób, które duchowo potrzebują mojej pomocy, ale także odpowiadam za to, żeby rozeznać, czy coś jest chorobą psychiczną, czy coś jest chorobą duchową, bo tak jak ksiądz dziekan powiedział, też jestem psychologiem z wykształcenia i mam takie zadanie, żeby rozeznać. I pracuję także w poradni jako psycholog. Posługuję także w parafii Świętego Rocha w Rzeszowie. Na co dzień tam mieszkam, na co dzień tam posługuję jako ksiądz. Jestem szczęśliwym księdzem i jestem tutaj razem z wami. Mam nadzieję, że ten czas będzie czasem, kiedy duchowo wszyscy będziemy wzrastać, bo to jest czas, kiedy wszyscy razem słuchamy Bożego Słowa, bo ono ma moc uwalniania i uzdrawiania naszego serca. I dzisiaj, kochani, gdy słuchamy tego Bożego Słowa, to zobaczmy, że to Boże Słowo, ono do nas mówi o poście. I wiecie, z początku post w tradycji żydowskiej to miał taki wymiar wynagrodzenia za zło, wynagrodzenia za grzechy. Jak to zobaczyć? Pewnie wszyscy znamy króla Dawida, prawda? Wielki, potężny król, który był na początku królem Judy, później królem całego Izraela, połączył całe królestwo po Saulu. I wiecie, to był król ideał. To był król ideał. Jak jemu Pan Bóg błogosławił. Ale wiecie, mamy w Piśmie Świętym taki fragment, że mamy napisane: przyszła pora, kiedy wszyscy królowie zwykli wyruszać na wojnę, a Dawid został. I Dawid kogo wysłał ze swoim wojskiem? Wysłał swojego dowódcę, generała Joaba, zebrał całe wojsko i poszli się tam tłuc, bo takie były momenty. I Dawid sobie został. No to co sobie został? Jak sobie został, to sobie wyszedł na balkon swojego pałacu i nagle zobaczył, że tam dziewczyny coś robią przy fontannach. No to jak zobaczył tam dziewczyny, to mu serce zapałało, zobaczył Batszebę i ją zaprosił do siebie. Jak ją zaprosił do siebie, to oni tam różańca nie odmawiali. To oni tam nagrzeszyli sobie konkretnie. Batszeba dała mu cynk, że słuchaj, jestem w ciąży, więc Dawid, chytry jak lis, można powiedzieć, mądry gościu, pomyślał tak: nie może być, że to ja coś zrobiłem. Co muszę zrobić? Wezwał męża Batszeby, Uriasza, z wojny i mu powiedział: słuchaj, porozmawiajmy, on mu tam opowiadał o tej wojnie.
Zjedli kolację i Dawid mówi, idź do swojego domu. On mówi, królu, jest wojna, w tym czasie nie sypia się ze swoją żoną, my mamy mieć siłę do walki. I nie poszedł. Więc Dawid co wymyślił? Dawid wymyślił, że co? Spije go. Jak go spije, to na pewno pójdzie do domu. Nie będzie na mnie. Spił go, ale tak go spił, że nie wyszedł z pałacu. I zanocował w pałacu. Misterny plan legł w gruzach. Więc Dawid co wymyślił? Wymyślił inną rzecz. Dam Uriaszowi list, żeby dał Joabowi, generałowi. W liście napisze, że ma postawić Uriasza w takim miejscu, gdzie jest najgorsza walka i mają go tam zabić. Przeciwnicy oczywiście. No i co? Uriasz, wierny sługa Pana, króla Dawida, zaniósł list, w którym było napisane, że ma umrzeć. Dał Joabowi, Joab go przeczytał, Uriasz umarł. Wszystko by było git, prawda? Nikt by się nie dowiedział. Ale Bóg czuwa. I nagle do króla Dawida przychodzi Natan, prorok, i mówi do niego tak: słuchaj, co byś zrobił w takiej sytuacji, gdy jest dwóch gospodarzy. Jeden ma 100 owiec, drugi ma jedną i przychodzi do tego gospodarza, co ma 100 owiec, gość, jego przyjaciel, i chce mu zrobić ucztę i mu szkoda, żeby zabił którąś z tych ze swoich owiec, to zabiera temu jednemu, który ma tylko tą jedną jedyną. I Dawid co mówi? Zgrzeszył, winien jest kary. I Natan mu mówi, to ty jesteś tym człowiekiem. I nagle Dawid, niestety racja. Dawid wtedy co? Pada na twarz i pości. I powstaje psalm, który dzisiaj śpiewaliśmy, psalm 51, Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. I Dawid przeprasza Boga. Później, także gdy urodziło się dziecko, Dawid również pości. I od tego momentu mamy wyraz postu jako wynagrodzenie za nasze grzechy. I to jest jedno zrozumień. Jak my możemy w jakimś jednym wrażeniu to rozumieć. Ale Żydzi w pewnym momencie zrozumieli, że Mesjasz jest zapowiedziany jako ten, który ucztuje. Mamy to w księdze proroka Izajasza napisane, że przyjdzie on, zrobi najlepszą ucztę z najlepszych win, z najlepszego mięsa. I nagle przychodzi Jezus i co Jezus robi? Ucztuje. Z celnikami, z grzesznikami, idzie do domu Zacheusza, ucztuje, jest w domu Mateusza, ucztuje. Wszędzie, gdzie tam Jezus idzie, jest impreza. Jest w domu faryzeusza Szymona, jest impreza, Jezus ucztuje i wszyscy co mówią? Żarłok i pijak. Nie rozpoznają Jezusa. I dzisiaj przychodzą do Jezusa uczniowie Jana i faryzeusze i pytają Jezusa, no dlaczego twoi uczniowie nie poszczą?
Bo Żydzi wiedzieli, że drugi wyraz postu to jest przygotowanie do spotkania z Mesjaszem. Jezus mówi, moi uczniowie nie muszą pościć, bo oni już wiedzą, że Mesjasz już jest. Oni to wiedzą. Ale wiecie, ten post miał zrobić coś, co? Przygotować nas na to, co dobre. I Żydzi mieli być przygotowani na to, że przyjdzie Mesjasz. Jak to zrozumieć? Kochani, chodzicie na wesela? Chodzicie na śluby, na wesela? Jak wstajemy rano, wiemy, że tam o 13 w kościele, o 15 na sali będzie obiadek, to co rano? A lekką jajeczniczkę, co nie? Ze trzy jajka takie, co nie? Coś tam lekko sobie zjem, niech mnie lekko przytrzyma. Tam już w kościele mi trochę zaburczy, ale okej, już wiem, że za niedługo będę na sali. Przyjdę na tą salę, stoły się uginają od jedzenia, prawda? Kto z nas nie jest wtedy szczęśliwy, prawda? Ten głód, który czujemy, to sobie myślimy, przeżyję, co nie? Ale później jak zjem tą kiełbaskę, o, prawda? Jak zjem ten deserek, a jak pójdę do tego wiejskiego stołu, będzie się działo, prawda? Głód nas do tego ma przygotować, żebyśmy posmakowali wtedy pewne rzeczy. I wiecie, właśnie ten głód, ten post miał również to zrobić. Przygotować nas na spotkanie z Mesjaszem. Jezus, który przychodzi, przychodzi jako ten, który zaspokaja głód każdego człowieka. Wiecie, pracując z ludźmi, ja widzę, jak ogromnie wiele osób nosi w sobie różne głody, przede wszystkim głód braku miłości i akceptacji, i jak szukają wszelkich sposobów do tego, żeby ten głód zaspokoić. Ja widzę, jak wiele osób czuje się niekochanych, niezrozumianych, jak wiele osób czuje się nieprzyjętych od małego, od swoich rodziców, w małżeństwie, przez męża, żonę, przez dzieci wobec rodziców. Jak wiele osób czuje się odrzuconych na marginesie i szukają rozwiązań w różnych miejscach. Seks, związki, alkohol, narkotyki, sporty ekstremalne, ogrom pracy. I jak wiele człowiek z tego głodu jest w stanie zrobić wszystko, żeby go nie poczuć, żeby na chwilę nie bolało. Ile ludzi choruje na depresję, ilu ludzi choruje na inne choroby, ilu ludzi czepia się zły duch właśnie z tego powodu. Braku doświadczenia miłości. I gdy my się tak, kochani, czujemy niekochani, gdy my się tak czujemy odrzuceni, nieprzyjęci, niezaakceptowani, to wam powiem szczerze, jest na to lekarstwo.
I dziś przychodzę wam powiedzieć, że jest na to lekarstwo. Jakie? Komunia Święta. Komunia Święta. W Komunii Świętej mamy żywego Boga, a Bóg jest miłością. Jako ludzie jesteśmy jednością ciała, duszy i psychiki. Ciała, duszy i psychiki. I kiedy cokolwiek u nas szwankuje, my możemy sięgnąć do tego lekarstwa duchowego. I będą i są w świecie takie osoby, które chcą zredukować człowieka i powiedzieć, że to jest tylko i wyłącznie psychika i ciało. Nie ma ducha. Nie wierzcie im. Ale idźcie za Jezusem, który nam przychodzi zaspokoić głód naszego życia. I zobaczcie, jak to pięknie jest w Kościele pokazywane, bo Bóg ma pewien problem, jak nam pokazać, że co będzie w niebie. No co będzie w niebie? Życie będzie w niebie, ale jak to życie będzie wyglądać? Jak, kochani, chodzimy po różnych kościołach, to w wielu wypadkach zobaczymy na suficie, jak jest przedstawiona uczta. Wiecie, jak ja sobie wyobrażam niebo? Niebo to sobie wyobrażam tak, że tam będzie ta wieczna uczta. I zobaczcie, kochani, jak to powinno nas napędzać. Jest sobota. Wyobraźmy sobie, jest sobota. Jest 14. Nagle dostajesz telefon od swojego kolegi i mówi: Krzychu, wieczorem będzie grill. Ile osób się wtedy uśmiecha? Będzie grill. Tam do dziewczyn może, do kobiet to może będzie inny przykład bardziej przemawiał, jak zadzwoni do ciebie koleżanka i ci powie: słuchaj, to co, cappuccinko i Raffaello zjemy? No to zjemy, prawda? Facet już wie wtedy, że co? Karkuwa, golonka, warto pójść. Ani uczta, uczta, bo Bóg przychodzi jako ten, który chce zaspokoić głód naszego życia. I tutaj, w każdej mszy świętej, możemy być zaspokojeni. W każdej mszy świętej przychodzi Bóg, aby zaspokoić głód naszego serca. Każdy. Nie ma takiego głodu, którego Bóg by nie zaspokoił. Bóg jest w stanie zaspokoić każdy głód naszego serca. Dlatego tak ważna jest Komunia Święta. Dlatego zobaczcie, Kościół mówi o tym, żebyśmy dbali o Komunię Świętą. Żebyśmy przyjmowali Komunię Świętą. Kto dzisiaj pójdzie do komunii, ten pójdzie. My nie będziemy tutaj liczyć osób, które chodzą do komunii. Ale wiecie, ja do was wołam dzisiaj, żebyście, jak jesteście na mszy świętej, żeby każda msza święta była dla was przeżyciem przyjęcia Komunii Świętej. Księża spowiadają w konfesjonałach. Nawet jak jesteś w stanie grzechu, idź wcześniej do spowiedzi, wyspowiadaj się i idź do Komunii Świętej, bo to jest lekarstwo. To jest lekarstwo. Wiecie, jak Komunia Święta jest ważna dla Kościoła? Za sprofanowanie Komunii Świętej grozi ekskomunika, wykluczenie ze społeczności Kościoła.
Proboszcz, tutaj ksiądz dziekan, ale każdy ma obowiązek zatroszczyć się o to, żeby Komunia Święta była przechowywana w godnym miejscu i żeby nie było, żeby wykluczyć jak najbardziej to możliwe jakiekolwiek sprofanowanie Komunii Świętej. Dlatego ksiądz proboszcz wie, gdzie jest kluczyk do tabernakulum i on za niego odpowiada. To, co z nim zrobi, to jest inna rzecz. Może go schować w tym miejscu, w tamtym, ale to ksiądz proboszcz ma na swoim sumieniu. A ktokolwiek z nas sprofanuje Komunię Świętą, jest wykluczony ze społeczności Kościoła. Jako egzorcysta najtrudniejsze egzorcyzmy, jakie miałem, to były nad satanistką. Jedne z najtrudniejszych. Wiecie, w Kościele istnieje coś takiego jak funkcja misjonarza miłosierdzia, kiedy on może rozgrzeszyć nas ze wszystkiego, tak jak papież. Nie każdy ksiądz to może, to są wyznaczeni księża. Jedną z sytuacji, w której on może rozgrzeszyć, to jest właśnie sprofanowanie Komunii Świętej. I wiecie, ja w swoim życiu nie jestem misjonarzem miłosierdzia, ale Kościół nam mówi, jak nie jesteś, to możesz rozgrzeszyć taką osobę wtedy, kiedy napiszesz do Stolicy Apostolskiej i Stolica Apostolska pozwoli ci ją rozgrzeszyć, tą osobę, i ona wyznacza pokutę. I miałem tak w swoim życiu kilka razy. Bo to jest bardzo ciężki grzech. Sataniści profanują Komunię Świętą. Oni wiedzą doskonale, kto tutaj jest w Komunii Świętej. Wiecie, ile kosztuje Komunia Święta w Polsce? Jak sataniści chcą ją kupić, ile kosztuje w Polsce? Około 1500 zł, w zależności od regionu w Polsce. A wiecie, ile kosztuje w Austrii, gdzie jest gorszy dostęp do komunii? 3000 euro około. Ja nie mówię, żeby sobie dorobić, żeby nikt nie myślał. Ale wiecie, jak oni są w stanie tyle zapłacić i oni w to wierzą i wiedzą, że tu jest żywy Bóg, a jak my mamy taką możliwość dostępu do Komunii Świętej i co z tym robimy? Kochani, żywy Bóg. Kiedyś na egzorcyzmie, dlatego że mam kaplicę, w której egzorcyzmuję i nie mam tam na stałe Najświętszego Sakramentu, więc zawsze przynoszę Pana Jezusa i kiedyś zapomniałem po prostu przynieść. No ale miałem korporał. Korporał to jest ten taki, taka biała bielizna na kielichu, którą rozkładamy i na tym kładziemy kielich i patenę. I wiecie, ja w tym nosiłem Pana Jezusa, no i widzę, że przecież go tam nie ma, bo nie nakładałem Pana Jezusa.
I podczas egzorcyzmu zły duch mi mówi tak: ty tego nie widzisz, ale on tutaj jest cały. On tutaj jest cały. Bo w małej odrobince, która nawet dla nas jest niewidoczna, to tam jest cały Chrystus. Absolutnie cały. Dlatego zobaczcie, jak Kościół mówi, że gdy przyjmujemy Komunię Świętą na rękę, powinniśmy dokładnie zbadać, czy na naszej ręce nie ma żadnych partykuł, cząsteczek Komunii Świętej. Dlatego najlepszą formą przyjęcia Komunii Świętej jest na klęcząco i do ust. Ale też gdy mamy patenę, możemy zobaczyć, że ksiądz, gdy udziela Komunii Świętej, później paluszkiem ściąga wszystkie partykuły. Bo to jest ogromny szacunek wobec Komunii Świętej, bo to jest żywy Bóg. Komunia Święta jest lekarstwem. Kiedyś pamiętam taką jedną osobę, która chodziła do mnie na terapię i mi mówi tak, że wie ksiądz, co mi najbardziej pomogło? Ja się pytam, co, bo wiecie, to taki trochę można pomyśleć, co ja tam takiego zrobiłem, prawda? Ona mówi, to, że ksiądz mi powiedział, żebym chodziła do Komunii Świętej i chodzę codziennie i to mi najbardziej pomaga. Wcale nie żadna terapia. Wcale nie to, co ja tam, wiecie, pięknego powiedziałem. Żywy Bóg. Żywy Bóg. Dzisiaj przychodzę do was i chcę wołać do waszych serc o to, żebyście byli wrażliwi na przyjmowanie Komunii Świętej. Żebyście zrobili wszystko, co w waszej mocy, żeby na każdej mszy świętej, jak jesteście, pójść do Komunii Świętej. Bo to jest dla nas pokarm i lekarstwo na życie wieczne. A teraz powstańmy i do dobrego Boga, który nas tutaj gromadzi.